Nie pierwszy raz widzę tutaj bociana, ale dzisiaj były obydwa. Najpierw zobaczyłam jednego. To był samiec, bardziej ubrudzony. Kroczył sobie po desce na kompost i tam się zatrzymał. Obejrzałam go z każdej strony, a on tylko zerkał dookoła. Był dobrze najedzony. Później zszedł po desce z kompostownika. Po chwili przyleciał drugi bocian i kroczył w stronę oczka wodnego. Zszedł niżej, napił się wody i spokojnie odszedł. Tak oto dwa bociany znalazły się w jednym kadrze blisko siebie. Znalazły sobie tutaj stołówkę i przed odlotem nabierają sił. Ich trzy jajka popękały i bociany wyrzuciły już skorupy poza gniazdo. W tym roku są bezdzietne, ale może za rok wyprowadzą udany lęg. Powodzenia, bociany!